Dobry wieczór, z tej strony Agata z kanału Bo tak. Dzisiaj na kanał wjeżdża podcast filozoficzny. Zapraszam do wysłuchania bądź do przeczytania z ekranu. Może wydawać się, że idee filozoficzne, jako pewne oprogramowanie wgrane do naszych umysłów, są odległe i niewidoczne. Tymczasem ich wpływ na to, jak postrzegamy siebie, innych ludzi i otaczający świat, jest bardzo realny. Dwie takie idee szczególnie mocno funkcjonują we współczesnej kulturze. Przekonanie o absolutnej indywidualności człowieka oraz narracja o tym, że każdy jest kowalem własnego losu i ma nieograniczony potencjał. Chciałabym z nimi symbolicznie się rozliczyć, bo przez lata wpływały na moje życie w sposób trudniejszy niż mogłam przypuszczać. Indywidualizm i wyjątkowość. Jasna idea z ciemną stroną. Obecnie niemal każde dziecko słyszy, że jest najwspanialsze, najzdolniejsze, jedyne w swoim rodzaju. Rodzice chcą w ten sposób motywować, dodawać skrzydeł i okazywać miłość. Jednak przekaz ten bywa tak spłycony i uproszczony, że zamiast dodawać siły, może prowadzić na psychologiczną mieliznę. Byłam właśnie takim dzieckiem. Słyszałam regularnie, że jestem bardzo mądrą, zdolną uczennicą, że nic tylko medycyna, a Nobla to mam w kieszeni. Moim jedynym atrybutem dostrzeganym przez dorosłych była wiedza i oceny. Kiedy te osiągnięcia były jedynym źródłem komplementów, czułam się bezpodmiotowo. W tym czasie nikt nie zauważał moich trudności, że większość wolnego czasu spędzałam pod kołdrą, że bałam się dzwonić do obcych, że jechałam autobusem dalej niż powinnam, bo wstydziłam się zapytać o przystanek. Nie dostrzegano, jak silnie reagowałam na krytykę i drwiny rówieśników. Skoro miałam potencjał, czerwony pasek i konkursy, to w oczach dorosłych wszystko było w porządku. Moja przyszłość miała być przecież prosta. Nic, tylko zdobywać świat. Pamiętajmy, człowiek obdarzony nawet największymi skrzydłami nigdzie nie doleci, jeśli oblepia go smutek, lęk i depresja. Jest jak ptak z piórami posklejanymi ropą naftową. O podobieństwie między ludźmi. Wbrew temu, co często słyszę, nie uważam, że każdy z nas jest całkowicie niepowtarzalny. Przeciwnie, bardzo wiele nas łączy. Większość problemów, z którymi się zmagamy, ma swoje odpowiedniki w doświadczeniach innych ludzi. Różnimy się przede wszystkim tym, jak je rozumiemy i rozwiązujemy. Idea totalnego indywidualizmu może być szkodliwa, bo obniża empatię, odbiera możliwość utożsamiania się z innymi i daje wrażenie izolacji. Kiedy słyszę hasła w rodzaju doceniajmy życie, bo każdy wnosi do świata coś wyjątkowego, pojawiają się we mnie wątpliwości. Może przywiązujemy zbyt dużą wagę do wyjątkowości? A co jeśli wyjątkowość danej osoby definiuje niewielkie grono osób, które ją znają, kochają i doceniają?
Czy to coś złego, że żyje sobie jakiś nowak, nic szczególnego nie robi i nie wyróżnia się z tłumu? Czy musi on swoim życiem udowadniać, że jest jedyny w swoim rodzaju? Jak nauczyliśmy się myśleć, że przeciętna egzystencja jest niewystarczająca? Kowal własnego losu. Drugą ideą, równie wszechobecną, jest przekonanie, że każdy z nas ma nieograniczony potencjał, a wszystko zależy od naszego wysiłku. W myśl tej idei współcześni rodzice wysyłają dzieci na zajęcia dodatkowe i korepetycje. W efekcie na zajęciach pozaszkolnych siedzą niemal wszyscy, chcąc czy nie chcąc. W praktyce prowadzi to do jeszcze większego osamotnienia i wyczerpania. Każdy z nas jest wówczas jak samotna wyspa. Jesteśmy wyposażeni w indywidualną pelerynę, młot i kowadło. Nie zwracamy uwagi na innych, bo nie mamy na to czasu. Nie wiemy, że młotek sąsiada jest połamany, a siostrze brakuje już metalu do kucia. Rozczarowanie. Długo towarzyszył mi dysonans poznawczy pomiędzy przewidywaniami dorosłych a rzeczywistością. Skoro wróżono mi wielką przyszłość, dlaczego życie potoczyło się inaczej? Dlaczego to, co ukułam, nie jest tak kunsztowne, jak miało być? Okazało się, że nie interesowała mnie medycyna, ani nie pociągała praca akademicka. Mam dość zwykłą pracę, jak na uczennicę, której pokładano nadzieję na więcej. W reakcji na głosy rozczarowania ze strony rodziny myślałam. Mogłam mieć wszystko, mogłam się bardziej postarać, mogłabym teraz więcej zarabiać. I wiąże się to z poczuciem winy. Taka ścieżka myślowa, ugruntowana w dzieciństwie, potrafi dusić latami. Wniosek. Wyzwalająca niewyjątkowość. Obie idee, indywidualizmu i kowala losu, funkcjonują jak współczesna mitologia, w której każdy ma być najlepszy, najzdolniejszy i wyjątkowy. W niej jesteśmy samotnymi, wszechmocnymi bogami. Konkluzja jest następująca. Po pierwsze, nie jesteś wyjątkowy. To dobra wiadomość. Znaczy tyle, że nie jesteś sam, sama. Wielu ludzi przeżywa podobne trudności. Są tacy, którzy cię zrozumieją i mogą pomóc. Po drugie, ludzki potencjał nie jest nieskończony. Istnieje wiele ograniczeń, w które jesteśmy opakowani. Na ten kokon składa się kraj urodzenia, wychowanie, religia, lokalna mentalność, sytuacja finansowa rodziny, zdrowie, sprawność, temperament i wiele innych. Nie jest to powód do zasępienia, a jedynie do stwierdzenia, że jesteśmy po prostu ludźmi. Dziękuję za wysłuchanie, za uwagę. Pa, pa.